You'll need this. Actual, I'm with Nikolai. We're on.
Keep your vehicle alive. It's your lifeline back to the fight. Go, go!
Hostile contact! That's a hit.
Secure the objective. Grenade out! Got your six.
E no, no, okej, nie jestem dobrym śpiewakiem, okej? Dobra, i cześć, siemano, z strony MaklerGames, a ja was bardzo serdecznie witam w kolejnym już w sumie trzecim filmie dzisiejszym na kanale. Tak, jest to jakaś dosłownie e, chyba, chyba nowy rekord, co nie? Należy mi się odznaka. Tak czy inaczej, dzisiaj mamy cały content, cały właśnie tak zwany roadmap, który został udostępniony poprzez Infinite World po godzinie dwudziestej pierwszej, a ja wraz z tym oczywiście jak najszybciej chcę was tymi informacjami powiadomić, aby oczywiście potem wskoczyć o ósmej rano już jutro, czyli we wtorek. Startujemy z live'em oraz z sezonem szóstym. Także w dzisiejszym filmie opowiemy to, co będzie na start oraz to, co będzie podczas sezonu. Oczywiście te wszystkie rzeczy, które omówimy, nie będą, e, powiedzmy dotyczyły całego sezonu, ponieważ będą małe eventy. Zaraz oczywiście do tego wszystkiego przejdziemy. Będą małe eventy, które będą nam dodawały wszelkie kolejne nowe rzeczy typu bronie, mapy i tak dalej. Także bądźcie czujni, jak już mówiłem, gdy zrobię ten jeden film, to oznacza, że nie będzie takiego samego. Co mam na myśli? Zazwyczaj, gdy się zaczyna sezon, robię film przed, wiadomo, przed sezonem, a potem robię po i tak dalej. Oczywiście będzie kolejny film typu chociażby z całego contentu Battle Passa, lecz nie będzie kolejnego takiego drugiego filmu, który będzie gadał o tym samym znowu, co nie, jakie bronie i tak dalej, co nie, Yo. Dobra, przechodzimy. A więc jak widzicie, to co po lewej, jak już mówiłem, jest to Launch Week, czyli to, co otrzymamy nie w dzień pierwszy, tylko w Launch Week, czyli sama nazwa angielska mówi nam, e, tłumacząc na polskie, czyli e, powiedzmy ten tydzień, w którym sezon się włącza, co nie, startuje, więc jak widzicie, startuje wtorek, czyli powiedzmy przez kolejne pięć dni ten cały właśnie, cały Cały, cały content po lewej stronie zostanie nam udostępniony. To, co jest po prawej, zostanie udostępnione poprzez drugi tydzień, trzeci, czwarty i tak dalej, i tak dalej, co nie? Zależnie ile będzie trwał sezon. E, tutaj jeszcze tej informacji nie wiemy, prawdopodobnie dowiemy się o ósmej rano lub po prostu w okolicach siódmej rano. Także no, poranne ptaszki, wstajemy i gramy. Ale dobra, przejdźmy do rzeczy, ponieważ naprawdę trailer może nie był jakiś wybitny, ale, ale sporo contentu. W sumie jak to patrzę teraz na multiplayer, jest naprawdę tego dużo. A więc jak widzicie, na Launch Week mamy oczywiście do Warzone Subway System, czyli ten cały system metra, który omawiałem. Jeśli ominąłeś, to się nie będę w ogóle kompletnie na ten temat rozgadywał, masz link w opisie, tam możesz sobie obczaić, jak ten cały system działa, co nie? Okej, dobra, przechodzimy dalej. Będzie nowy tryb do Warzone, tak zwany Armored Royale, czyli tu jak widzieliśmy na trailerze, będziemy mieli takie właśnie tiry, tiry, które będą opancerzone z różnymi wieżyczkami i tak dalej, więc zapowiada się ciekawie, taki heavy metal, tylko że w Warzone, a nie w Blackoutie, jak to było w Black Ops cztery, co nie? Więc brzmi ciekawie. Mamy także dwóch nowych operatorów, których już wspominaliśmy, jest to Farah oraz Nikolaj.
Pierwszy do zdobycia jest to Fara na poziomie pierwszym w Battle Passie, który kosztuje tysiąc sto pointsów slash czterdzieści dwa złote e, oraz Nikolaj, który jest na setnym poziomie i oczywiście dodatkowe stroje dla tych obu, e, obu, obu postaci. Jeśli chodzi o Operatora trzy, jeszcze nie wiemy nic, zobaczymy, jak to będzie, jak to w sumie w przypadku piątego sezonu. Dwie nowe bronie, a więc jak widzicie, zmienili nazwę, ponieważ zamiast R siedemset jest to S P R dwieście osiem, więc nie wiem, czemu tą nazwę zmienili, nie wiem, co ona w ogóle mówi nam. Specjaliści, połączcie się w komentarzach, jeśli, jeśli wiecie coś na ten temat. Jest, jest to właśnie snajperka, którą w sumie już pokazywałem, tu mogę wam wkleić gameplay, mam nadzieję, że to nie zapomnę tego zrobić, ale no, jest to snajperka i w sumie tyle na temat, jakby oczywiście będzie więcej informacji na ten temat, gdy już zagramy tą bronią, co nie? Także mamy karabin, jest to A S Aswal, jak tokolwiek czytać. Jak widzicie, jest to karabin nawet spoko, spoko wyglądający, zobaczymy, czy będzie spoko strzelający, co nie? Dobra, przechodzimy do map, ponieważ map jest naprawdę sporo, a co mam myśli sporo? Mamy dwie mapy sześć na sześć. Pierwsza mapa jest to e, Milestore Tank Factory, tu ją widzieliśmy, oczywiście będziemy widzieli ją więcej, gdy będziemy grali ją obviously, co nie? Więc no, mamy także mapę Broadcast, jest to klasyczny Broadcast, ta mapa chociażby jest teraz, w sensie to jest lokacja w Warzone T V Station, gdzie mamy mapę Broadcast. Broadcast była chociażby w ModernWarfare dwa, więc mamy jeden z remasterów w ModernWarfare dwa tysiące dziewiętnaście, więc zajebiście, co nie? Dobra, kolejna mapa jest to Gunfight, czyli dwa na dwa slash trzy na trzy, jest to mapa o nazwie Station, więc, więc zobaczymy, czy to jest lokacja z Warzona, czy bardziej taka właśnie jakaś wymyślona poprzez Infinite World. Oraz ostatnia mapa, czwarta do trybu Grand War, czyli trzydzieści dwa kontra trzydzieści dwa graczy. Jest to Verdansk Riverside i podaję, że tak mi się wydaje, że ta mapa jest także wyjęta prosto z Warzona, więc mamy powiedzmy sporo rzeczy takich e, powiedzmy leniwych, w sensie Infinite World wyjęło taką mapę jak Broadcast, dali ją sześć na sześć i także mamy Verdansk Riverside, ale spoko, jeśli mapa będzie fun i w ogóle to, to spoko, ja nie mam nic do tego, co nie, zawsze mieli dla nich roboty, dla nas więcej kontentu i tak dalej, co nie. I tutaj kolejny tryb, który ma się pojawić w tym tygodniu, jest to New Multiplayer Mode o nazwie Killstreak Confirmed i brzmi fajnie, ponieważ zwykle to jest Kill Confirmed, czyli wiecie, zabójstwo potwierdzone, ja oczywiście to źle mówię, lecz tu mamy Killstreak Confirmed, czyli pewnie strzelam, że ten tryb będzie działał w tym stylu, że gdy zabijecie gracza, to nie, nie zalicza wam się killstreak, tylko gdy podniesiecie jego ten, co to jest? Jakby nieśmiertelnik, coś w tym stylu, co nie? Więc gdy, gdy to podniesiecie, dostajecie, wiadomo, punkt do killstreaka, więc coś w tym stylu. Zobaczymy, jak, przynajmniej moja taka jest idea, że to będzie właśnie w ten sposób działać. Oraz ostatnia rzecz, którą dostajemy podczas tego rozpoczęcia sezonu, jest to nowy wykończający ruch, jest to Vampire, Vampire Bat. Tak jak mamy wykończający ruch psa, hieny i tak dalej, czy, czy kruka z piątego sezonu, teraz będziemy mieli w tym przypadku Vampire Rat. I ode mnie takie małe info, a no, natomiast tych całych wykończeniowych ruchów w plikach w grze także jest wykończający ruch psa, psa, który w sumie wygląda jak pies prosto wyjęty z zombie, jeśli ktoś Jeśli ktoś wie, o co chodzi, w sensie ten Hellhound, czy jak to tam się nazywa, piekielny pies z trybu zombie, więc, więc to jest ciekawe. Ale dobra, przechodzimy to, co otrzymamy w sezonie i jest tego naprawdę sporo, jak może być to drugi tydzień, trzeci, czwarty, piąty, pod koniec sezonu i tak dalej, co nie. Jak widzicie, co pierwsze się rzuca w oczy i w sumie co widzimy pod koniec trailera, jest to, jak widzicie, dwudziestego października rozpoczyna się taki poboczny event, czego ja właśnie chciałem i wiadomo, ten event mini dostać w sezonie, tak jak to było w piątym sezonie, mieliśmy ten właśnie mini event Summer, Day, Summer Game Days, nie pamiętam, jak się nazywało, ale tak, w tym przypadku mamy Hunting of Verdansk, czyli polowanie jakby na Verdansk, w Verdańsku, coś w tym stylu, co nie? E, nie jestem perfekcyjny z angielskiego. Jak widzicie, ten event trwa od dwudziestego do trzeciego listopada, od dwudziestego października do trzeciego listopada, więc, więc tam powiedzmy dwa, dwa dobre tygodnie. Brzmi ciekawie, zobaczymy, co to będzie, jakby, czy to będzie jakieś zombie, ponieważ jak widzicie, nic nie ma na tym, na tej, na tym zdjęciu na temat zombie, więc może być to właśnie coś, co wkluczy nam tryby zombie i tak dalej. Jak widzicie, kolejna rzecz jest to nowa broń, jest to Butterfly Knife, z czego tłumacząc na polskie będzie to masło, nu, masło latają, latać nóż, masło latający nóż. <laughs> Butterfly Knife, brzmi ciekawie, lecz tłumaczenie jest naprawdę chore jak zawsze, co nie, więc no strzelam, że to będzie nóż balistyczny, ponieważ było też głośno o nim, chociaż nie był w plikach w grze, co było trochę dziwne, ale no jest to pewnie nóż balistyczny, raczej niezwykły, co nie, więc to nie, to nie miałoby żadnego sensu, ponieważ w grze już jest normalny nóż i tak dalej, co nie? Jak widzicie, mamy też kategorię and more, czyli więcej i tam widzimy gościa z shotgunem, coś w tym stylu. Lecz and more może być to właśnie ten shotgun A A dwanaście, który jest w plikach w grze, bądź jakakolwiek inna broń, bądź wiele więcej innych broni. Zobaczymy, jak to będzie, jako że to jest ostatni sezon. Infinite Warfare musiał się chyba konkretnie przygotować. A więc i ostatnie, powiedzmy tutaj podkategorie, czyli co będzie w drugim, trzecim oraz czwartym i tak dalej w kolejnych tygodniach. Jak widzicie, mamy Hardpoint Hills and Kills, więc brzmi ciekawie, w sensie po angielsku Hardpoint Kills and Kills, czyli umocniony punkt, e, wzgórza i zabójstwa, tutaj tłumacząc na polskie, więc, więc to jest właśnie tryb, który będzie do multiplayera. Drugi typ jest to Gun Game Team Deathmatch, czyli mamy połączenie Team Deathmatcha wraz z Gun Game'em, nie czaję, jakby wiecie, mieliśmy sporo tych różnych gun game'ów, oczywiście każdy, każda, każde zabójstwo z bronią miało, wiadomo, inny setup broni i tak dalej, z innymi dodatkami, więc było to w miarę urozmaicone, nie, nie narzekam, co nie, zawsze było spoko co sezon wejść i zagrać raz, dwa, co nie, ale no, przechodzimy do kolejnego trybu, jest to H Q Firefight, nie mam pojęcia, co to będzie, no H Q jest to ten, ten tryb Headquarters, w sensie co tam trzeba przejmować ten sztab, nie, o, sztab to się nazywa, co nie, tu mamy Firefighter, więc powiedzmy trochę inna nazwa tego pewnie zmienionego trybu ze zmienionymi zasadami, więc zobaczymy, jak to będzie. Mamy także Gunfight Tournament, no to raczej standard, jeśli chodzi o każdy sezon, w każdym sezonie mamy nowe nagrody do wygrania oraz Team Deathmatch Sniper Only. To brzmi naprawdę ciekawie, jakby taki, taki tryb chociażby, o ile dobrze pamiętam, był w Black Opsach już któryś, mogę się mylić, ale pamiętam, że tak, takie coś było. No nie wiem, chociażby gry niestandardowe też chyba to miały, że mogłeś, no w sumie w grach standardowych możesz wszystko, co nie? I tak dalej, ale no, to brzmi ciekawie, czyli Team Deathmatch, tylko że mamy same snajperki. Pytanie, czy zaliczają się do tego też karabiny taktyczne, co nie? Bo To trochę moim zdaniem psuje zabawę, ponieważ ta, ta, ta karabiny taktyczne takie jak M K dwa czy Kara są bardziej mobilne i tak dalej, a wiecie, taki snajper true only jest wiadomo, podstawowa klasa tych snajperek, więc okej, moi drodzy, ja się nagadałem już dzisiaj trzeci film masakra, ale dobra, to są chyba dzisiejsze wszystkie informacje, dzisiejsze, nie dzisiejsze, zaraz północ na zegarku wybija, także tak to wygląda. Jak już mówiłem, sezon startuje o ósmej godzinie, możesz go pobrać już, przynajmniej na P S cztery, nie wiem jak na P C oraz na Xbox, chyba też. Tutaj powtarzam dla tych, co ominęli, co nie byli, wa-, update waży dwadzieścia jeden giga, przynajmniej na P S cztery, oczywiście na innych platformach być, może być nieco inaczej i tak dalej, także tak to wygląda. A więc nie zapomnij zostawić łapy w górę, dziękując mi, oraz subskrybuj kanał, dzięki temu będziesz na bieżąco. A jeżeli a propos, właśnie tutaj, bo niektórzy się pytali, a propos, jeśli chcesz zagrać, ponieważ jak już mówiłem, będzie live stream o ósmej rano wraz z rozpoczęciem sezonu, więc jeśli chcesz zagrać, podaj nick w komentarzach, dzięki temu będę mógł cię dodać, czy to właśnie z Xboxa, czy to z P C, jeśli chciałbyś zagrać, czy coś w stylu, no to spoko, będziemy, będziemy live'ować, więc przy okazji będziemy mogli popróbować różne tryby, czy to w multiplayerze, w Warzone i tak dalej, także no. Dziękuję za przybycie, to są wszystkie dzisiejsze informacje ode mnie dla was, także dziękuję, no i co, do usłyszenia w kolejnym, na razie, Makler out.